Siemanko ziomeczki, z tej strony FEO i witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mam shadery, więc to znaczy też, że mam nowy komputer. Nie grałem jeszcze niestety tekstur packa Faithful z małym ogniem, ponieważ jeszcze nie miałem czasu, ale będzie. Jak tylko jeszcze znajdę link do tego. I dzisiaj gram sobie w Skywarsy. I chcę wam powiedzieć, że raz, znaczy gdy jestem sam, to będę grał na JasMC w Skywarsy, a gdy jestem z kimś, to na PlayCube, ponieważ na PlayCube można stworzyć sojusz, co jest o wiele lepsze. No chyba że będziemy robić takie, no, przeciwko sobie, bez sojuszu. <clears throat> To idziemy na rękę. Okej, ziomeczki, jesteśmy na PlayCube, ponieważ na JasMC nie działa ręki. Tak, nie działały, więc sobie zagramy, no właśnie na PlayCube i wchodzimy już na rękę. Okej, zaczynamy rękę. I co tutaj mamy? No, czekaj, tu są chyba skrzynki, tak? Tak. Na shaderach to trochę inaczej wygląda. I mogą być małe lagi, ponieważ gram wieczorem w sobotę. I wyszłem obydwie skrzynki? A w ogóle to są dwie, czy nie? Nie. Chyba jedna, tak? Nie wiem. Przepraszam, że mogą występować lagi, ponieważ gram w sobotę wieczorem i kto wie, jak się wtedy gra, to wie, o co mi chodzi, ponieważ laguje jak nie wiem, ponieważ jest najwięcej osób i nie ma jak grać, ale ja niestety nagrywam teraz i możecie mi tylko dziękować, że teraz nagrywam. Okej, mamy dwa refilki, siekierkę, lawa gaming nam nie jest potrzebna, to, no i TNT. Dobra. Koleś, gdzie tu może być koleś? Może tutaj? Nie. Znaczy, tutaj. Na wyspie mi chodzi. A może do góry pójdziemy? O, do góry sobie pójdziemy. Aktualnie mam shadery Zeus albo Zeus, chyba Zeus to się czyta. <clears throat> Zeus wersja 10.0 Light, chyba tak. Nie, ale ten, mam na nich sporo nawet FPS-ów i mi aż tak nie laguje. O, Brix, Brix! To jest youtuber, który mnie właśnie chyba zabije, tak? Zabił mnie. Brix mnie zabił, fajnie.
Już nim kiedyś gadałem. Ale dobra. Znaczy, jeszcze druga arenka. Okej, jesteśmy już na arence. I tutaj są oczywiście dwie skrzyneczki, czyli tak jak zwykle. Mamy trzy refilki. O, to już jest lepiej. Strzały i nie ma łuku, tak? Nie ma łuku, chyba że jestem ślepy. Nie, dobra, nie ma łuku. Ale są strzały, to fajnie. Mieczyk sobie weźmiemy, knockbacka, śnieżki, tu. No i diaksa to i tak go nie wykorzystamy, chyba że na łopatę. A tego sobie tutaj wrzucimy. Nie! A tak było blisko, dobra. Idziemy w górę. Polecam w ogóle serwer PlayCube, ponieważ tutaj można często spotykać na przykład youtuberów, takich jak Frothice albo właśnie Bricks i chyba Rico TV. No, jest ich dosyć sporo. A po drugie to się bardzo fajnie gra, więc polecam. Może ja go... Nie, nie zrzuciłem go, dobra. My tutaj, dlatego że nagrywamy, to musimy tutaj koksić, więc idziemy tak na... O, dobra. No. Dobra, tego nie było. Koksimy sami, no to jest po prostu niemożliwe. No, chyba że jestem naprawdę dobrym, ale ja kokszę, gdy jestem w sojuszu. I ja sobie teraz nie wylałem wody, bo się zagadałem. Refilka. Nie doskoczyłem! Nie, ej, zlagowało, zlagowało, zlagowało! Zlagowało, dobra. Ziomeczki, to na tyle w tym pierwszym odcinku, znaczy pierwszym odcinku na tym komputerze. Następny odcinek powinien być już lepszy, ponieważ za kilka dni powinien przyjść ten kabel i będę wtedy, no, będzie w ogóle lepsza jakość. Znaczy zobaczymy tak szczerze, bo sam nie wiem do końca, ale powinno być. Więc dzięki, że oglądaliście i nara.